Moi drodzy, dobry wieczór. W ostatnim odcinku wódz Ermedach wywalczył dla siebie dużo lepszą pozycję na wyspie, prowadząc jednak wojny głównie nie z poganami, a z rzymskimi katolikami. Wyrzuty sumienia z tego powodu sprawiły, że przeżył on coś w rodzaju religijnego przebudzenia i ślubował życie w ubóstwie. Podczas gdy marszałek i zarządca zajmują się zagospodarowywaniem nowych ziem, Ermedach myśli nad tym, że potęga i bogactwo, jakie zdobył, powinny przysłużyć się dobremu celowi. Motywuje go to do udania się na pielgrzymkę. W pobliżu znajdują się dwa święte miejsca, w tym to znajdujące się bliżej jest kontrolowane przez pogan. Nasz wódz zdecyduje się więc na podróż na Hebrydy, kontrolowane przez chrześcijańską władczynię. Ermedach nie chce jednak podróżować przez ziemię wikingów, dlatego uda się tam drogą morską. Nasz wódz wynajmie doświadczonych kapitanów, ale sam będzie podróżował w tak skromnych warunkach, jak to tylko możliwe. No i właśnie głównym celem pielgrzymki nie będzie w sumie religijna kontemplacja. Ermedachowi zależy głównie na doświadczeniu życia w ubóstwie, na pozbyciu się zbędnego majątku i na pomocy potrzebującym. Ermedach wyrusza więc w drogę. Podróżując przez ziemię Ormond, bierze udział w mszy świętej, która odprawiana jest pod gołym niebem, ale właśnie nagle zaczęło padać i wiele osób zamiast słuchać słów kapłana wolało pochować się w namiotach. Ermedach mógłby zostać na deszczu i dalej uczestniczyć w mszy, ale wydaje mi się, że również zdecyduje się schować. Podróż naszego władcy najwyraźniej wywołuje duże poruszenie wśród pospólstwa. W pewnym momencie tłumy ludzi wychodzą mu na spotkanie i proszą go o błogosławieństwo. Tak naprawdę dla takich właśnie sytuacji Ermedach zdecydował się wyruszyć na tą pielgrzymkę i zdecyduje się on na rozdanie tym ludziom złotych monet ze swojego skarbca. Podróż przez Morze Irlandzkie przebiega bez żadnych komplikacji i nasz wódz dociera w końcu na miejsce. Na miejscu nasz wódz spotyka pewnego handlarza relikwiami, który pyta go, czy nie chciałby wydać pieniędzy na zbożny cel, kupując od niego relikwie. Ermedacha nie trzeba pytać dwa razy i faktycznie kupuje on tą relikwię. Lokalny biskup pyta naszego wodza, czy nie chciałby kupić odpustu. Ermedach na pewno się zdecyduje, jednak nie kupi tego odpustu dla siebie, a dla swojego syna. Pobyt naszego wodza na Hebrydach dobiega końca, ale Ermedach przede wszystkim czuje niedosyt. W przyszłości na pewno postara się wybierać na więcej pielgrzymek. Po powrocie nasz wódz dowiaduje się, że jego sojusznik Fochut z Leinster zmarł, a rządy po nim przejęła jego córka Conchen. Ermedach będzie na pewno zabiegał o odnowienie sojuszu z jej rodem. No i co ciekawe, na ten moment dziedziczką Conchen jest jej ciotka Fine. Jeśli nie ulegnie to zmianie, oznaczać to będzie, że prawa do Leinster odziedziczą wnuczęta Ermedacha. Póki co Ermedach wysyła Conchen prośbę o odnowienie sojuszu, a ta się zgadza.
No i niestety umiera pies naszego wodza, Lucja. Przechadzając się po ogrodzie, Ermedach wpada na kobietę o imieniu Kuman. Przeprasza go ona, mówiąc, że nie chce zabierać czasu tak przystojnemu mężczyźnie. Ermedach uznaje, że to, co ona mówi, jest całkiem urocze. No i stało się. Umiera wieloletni marszałek Majrekon, a Ermedach musi znaleźć mu godnego następcę. Tymczasem żona naszego wodza zapytuje go, czy nie myślał kiedyś o tym, żeby dać się kobiecie podeptać w sypialni. Ermedach oczywiście kategorycznie odmawia nawet słuchania o tym. Do naszego wodza docierają wieści o dzikach, które ostatnio licznie widuje się w pobliżu grodów Trali. Ermedach na pewno jest tym zainteresowany i decyduje się urządzić kolejne wielkie łowy. No i faktycznie niemalże tuż po przekroczeniu palisady obecność dzików staje się oczywista. Ermedach nie musi się nawet wysilać, aby dostrzec ślady. Tropiąc dzika, Ermedach znajduje sokole gniazdo i zdaje się, że są w nim pisklęta. Ermedach wie, że pisklęta te można by zabrać i wychować na ptaki łowcze. Uradowani myśliwi z jego drużyny już zaczęli wyciągać pisklęta z gniazda, lecz Ermedach rozkazał im je odłożyć. Górę znowu wzięła tu jego współczująca natura. Nowy marszałek Ermedacha, czyli Foeldobur, jako pierwszy wypatrzył dziki wśród wysokich traw. Zwierzęta natychmiast zerwały się do ucieczki, a Ermedach i jego drużyna popędzili za nimi. No i dziki udało się dogonić. Jedno ze zwierząt zostaje otoczone przez drużynę Ermedacha. Nasz wódz patrzy swojej zdobyczy w oczy, po czym wydaje rozkaz, aby dzika wypuścić na wolność. Ludzie naszego wodza są głęboko zdziwieni i rozczarowani, ale Ermedach jest zadowolony. Miał on okazję zobaczyć dzika z bliska, a poza tym nie miał żadnego powodu, żeby zwierzę to krzywdzić. No i nagłe zaskoczenie. Pogański król Ulster, Haraldr, przyjął chrześcijaństwo. I to nie tylko chrześcijaństwo, albowiem najwidoczniej cała jego rodzina zaadaptowała się do kultury irlandzkiej. Cały klan Yngling, z którego Haraldr się wywodzi, zachował co prawda jakieś obyczaje skandynawskie, ale są już one w mniejszości w stosunku do stosowanych przez tych ludzi obyczajów irlandzkich. Także w niespodziewanym zwrocie akcji nagle Irlandia raz jeszcze w całości znajduje się pod panowaniem władców iroszkockich i zdaje się, że temu rytowi chrześcijaństwa nic na razie nie zagraża. Co więcej, Haraldr wysyła naszemu wodzowi napisany przez siebie wiersz. Zdaje się, że próbuje on zdobyć zaufanie Ermedacha. Nasz wódz pochwali to dzieło i sam na ten gest odpowie. Będzie od teraz próbował zaprzyjaźnić się z Haraldrem.
Jeśli przyjrzymy się sytuacji na wyspach, to zauważymy, że z tej inwazji wikingów tak naprawdę zbyt wiele nie wyniknęło. Mianowicie większość pogańskich najeźdźców zdążyła się już nawrócić na chrześcijaństwo. Przypadki, gdzie pogańskim władcom udało się zamiast tego zmusić lokalną ludność do wyrzeczenia się wiary w Chrystusa, należą do stanowczej mniejszości. Nasz władca wykorzysta tą szansę, aby udać się na pielgrzymkę do klasztorów Oriel. Tym razem zwiedzi on po drodze kawał wyspy. Celem pielgrzymki ponownie będzie działalność dobroczynna, a Ermedach sam będzie podróżował w towarzystwie przypadkowo napotkanych pielgrzymów. No i właśnie w chwili wyruszenia z Trali Ermedach dowiaduje się, że król Haraldr nagle zmarł. Ermedach jest na pewno mocno zawiedziony, bo liczył na to, że uda mu się porozmawiać z byłym poganinem. Królestwa Connacht i Ulster tym sposobem rozdzielają się, każde rządzone przez innego z synów Haraldra. Najważniejsze jest jednak to, że obaj oni przyjęli wiarę chrześcijańską. Podróżując przez ziemię Osory, do grupy pielgrzymów dołącza kobieta, która wygłasza płomienne przemowy o tym, jak ważna jest miłość bliźniego. Twierdzi ona jednak, że poganie nie zaliczają się do bliźnich, a ludzie, którzy odrzucają wiarę w Chrystusa, to dewianci i potwory w oczach Boga. Ermedach tutaj zaprotestuje, twierdząc, że to niemożliwe, żeby absolutnie wszyscy poganie byli źli. Niedługo potem Ermedach znów napotyka na tłum ludzi proszących o jego błogosławieństwo, którym decyduje się rozdać pieniądze ze swojego skarbca. No i ostatecznie Ermedach dociera do klasztorów Oriel. Nasz wódz jest pod wrażeniem, jak wiele różnych ludzi można w tym klasztorze spotkać. A pomimo różnic, ludzie ci współpracują ze sobą, bo czują się połączeni wiarą. Nasz wódz wymienia się tymi uwagami z jednym z pielgrzymów i wspólnie dochodzą oni do wniosku, że to niesamowite, co potrafi osiągnąć wiara. Ermedach wdaje się w dyskusję teologiczną z jednym z wędrownych mnichów. Do naszego wodza dociera, że mnich ten jest zwolennikiem nestoriańskiej herezji. Mógłby on starać się tego mnicha nawrócić na pogląd katolicki. Mógłby też zwyzywać go od bluźnierców, ale na żadnej z tych rzeczy naszemu wodzowi nie zależy. I po wymienieniu się poglądami po prostu zaprosi on tego mnicha na spacer. W rezultacie zaprzyjaźnia się z nim. No i mnich ten składa Ermedachowi propozycję, że poświęci dla niego jeden przedmiot. Ermedach prosi, aby pobłogosławił mleczny ząb jego syna, który zawsze nosi przy sobie. Tak więc pobyt Ermedacha w Oriel dobiega końca i nadeszła pora, żeby wracać. W drodze powrotnej Ermedach napotyka wędrownego wojownika, który wyzywa go na pojedynek. Wódz jednak odpowiada mu, że walka go nie interesuje. Ermedach wraca więc do Trali.
I niedługo później dowiaduje się, że urodziła mu się wnuczka o imieniu Una, która zdaje się odziedziczyła po matce łuszczycę. Ermedach ma niespodziewanego gościa. Do jego grodu zawitała muzułmanka o imieniu Ibtisam. Twierdzi ona, że musiała uciekać ze swojego kraju i prosi Ermedacha o możliwość zamieszkania w jego grodzie. Ermedach mógłby ją przegnać lub zażądać, żeby zmieniła wiarę, jeśli chce osiąść w Irlandii, ale Ermedach nie będzie jej stawiał żadnych wymagań i po prostu ją przyjmie. Tymczasem Kunan, czyli kobieta, która wcześniej prawiła Ermedachowi komplementy, tym razem już nie owijając w bawełnę, próbuje go uwieść. Nasz wódz uzna, że co prawda jest to urocze, ale odmówi. No i niedługo później umiera żona Ermedacha, Mormaman. Skłania to naszego wodza do przemyśleń, że być może nie pasowali do siebie idealnie i tak naprawdę nigdy nie łączyła ich miłość, ale spędzili ze sobą lwią część życia. Tak więc Ermedachowi może być trudno odnaleźć się bez swojej żony. Istotne jest to, że Ermedach jako człowiek już zaawansowany wiekiem oraz cnotliwy na pewno nie będzie chciał się więcej żenić. Ermedach, żeby odciągnąć swoje myśli, zaczyna planować nową pielgrzymkę. Jako człowiek zawdzięczający Kościołowi pomoc w trudnej dla niego chwili, tym razem będzie chciał wyprawić się do Rzymu. Nie wyruszy jednak od razu, chce bowiem uzbierać środki na wspomaganie ubogich napotkanych w trakcie podróży. Nasz władca kontempluje fakt, że minęły właśnie jego pięćdziesiąte pierwsze urodziny, o których wszyscy zdali się zapomnieć. Późnymi godzinami wieczornymi usłyszał jednak w jednej ze swoich komnat dziwny hałas i okazało się, że jest to przyjęcie niespodzianka wyprawione mu przez jego brata Ejogana oraz wędrownego mnicha Odrana, który przybył odwiedzić go do Trali. Po obfitej kolacji mężczyźni pokazują Ermedachowi trzy skrzynie, które ze sobą przywieźli i mówią mu, że może wybrać sobie jedną z nich. Będzie to jego urodzinowy prezent. Ermedach wybiera najmniejszą ze skrzyń i jest to ozdobna brosza. Tym wydarzeniem kończymy dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się i dobranoc.